Yo, siemanko, z tej strony KittyWera, to jest mój pierwszy filmik na YouTube i jest on z Minecrafta. No i jak widzicie, jesteśmy w opuszczonej kopalni, wow! I od razu koło mnie jest złotko. <laughs> Fajnie się złożyło, co nie? Złoto! No i przed filmem bardzo was proszę, żebyście zostawili łapencję w górę i subika z dzwoneczkiem. Naprawdę będzie mi bardzo miło. Więc bez przedłużania lecimy z filmikiem. Woo! No okej. Więc mamy tutaj złotko, ale najpierw musimy przepalić żelazo. W ogóle je jakoś wykopać, bo na razie mamy tylko kamienne kilo, więc no a po co ja to robię? <laughs> Po co ja to robię? A, bo ja mam... O, wędka. Bo ja mam za mało tego yy, kamienia. Spoczko. No to se nadal kopię. Okej. Właśnie grałam sobie w Minecrafta i grałam i tak nagle zobaczyłam kopalnię. No to dobra, skoro kopalnia, to to nie wchodzę. I weszłam i właśnie po kilku... Ym, po, nie wiem, po kilku minutach znalazłam właśnie opuszczoną kopalnię, więc pomyślałam, hej, nagram sobie pierwszy filmik z tego. Więc spoko. No i właśnie tak yy, z tego to nagrałam. To niech mi się to przepala, a ja tutaj na razie jeszcze sobie pospaceruję. Okej, pajęczynki mi się przydadzą. O nie, o nie, o nie, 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 nie. Okej. Widzieliście wy to? Jak na mnie ten gravel spadł. Aha, no to zaczekajcie, ja się stąd wykopię. No dobra, udało mi się jakoś wyjść. Więc spoko. Kurde, ale mi się to szybko zużywa. Dobrze, wykop się wreszcie. Wreszcie się wykopało. Nie jestem pewna, żeby tam zejść. Uuu, czy tam będzie lawa? Czy ja już tu byłam, czy tu jest po prostu pochodnia? Po prostu. To ja już nie wiem gdzieś. Chyba tam byłam, ale pewna to ja nie jestem. Kurczę, ja się boję, że ja się zgubię po prostu. Nie, nie byłam tu, bo bym nie zostawiła żelaza. A w ogóle, sorry za dźwięki. <laughs> Mój chomiczek tutaj stuka.
E. Nie mogę stąd wyjść. <gasps> Lawa. <gasps> Skrzynka. Open. <gasps> Złotka. Pięknie, pięknie. Czy... Czy ja chodzę ciągle w kółko? E, czemu ta woda się zatrzyma? Już myślałam, że lewituje. Tak zatrzymała dziwnie. I... Kurczę, okej. Jakoś lapis, lapis, lapisów. Mogę zrobić crafting table, please? Jest, mogę zrobić sobie crafting table. Gdzie ty jesteś? Pięknie. Mogę sobie zrobić... Czy jest piecyk? Nie. Y, piecyk. Kurczę, nie zrobiłam. <laughs> Kurczaczki. I mogę sobie przypalić trzy, trzy żelaza i wsadzić węgielek. Proszę, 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 szybciej. Tylko jedno mi brakuje, tylko jedno, tylko jedno, tylko jedno. Jest jedno, okej. I robimy sobie yy, żelazny kilof. Bierzemy go sobie tutaj i kopiemy lapis. Pięknie. Ale tutaj, jak widać, też coś ma. Ale lawa. Musimy sobie zrobić wiadereczko. Dobra, uda mi się je przypalić. Bo y, czy ja mam w ogóle... Y, mam! Spoczko. Okej, mam. Robimy sobie wiadereczko. W sumie przepalimy sobie y, jeszcze te raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy, cztery nawet dodałam. Żeby sobie tą lawę zebrać. Okej. Szybciej, przypalaj mi się. Przecież mamy jedno wiaderko, to po co ja narzekam? Już sobie zbiorę tą lawę. Pięknie, teraz jeszcze woda. Ale jak to się będzie przypalać, to ja w takim razie pójdę sobie tu, tutaj.
I zobaczcie, znalazłam kolejną lawę. Czy to nie lawa? Nie wiem, zaraz sprawdzę. Okej, tak, to jest lawa. Zobaczymy, czy tutaj przypadkiem coś nie będzie. Okej. Jeszcze musimy sobie trochę tego zebrać. Na razie mamy siedem. Ale musimy i tak <laughs> więcej zebrać. Bo wiecie, tutaj w tym Minecrafcie yy, można za, bardzo często yy, jest redstone koło lawy. Hmm. Okej, potrzeba nam jeszcze więcej. Więc sobie pozbieramy. Więc no właśnie na tym momencie już się z wami pożegnam, więc pa pa!